Cześć, witam Was serdecznie. Mam na imię Ania i jestem z Kościoła Bożego w Strzelcach Opolskich i chciałabym dzisiaj podzielić się z Wami na temat chwały Bożej. A więc tak, chwała Boża z oryginalnego języka, czyli hebrajskiego Kebot Jahwe oraz w greckim Doksa Ku Kiriu, to majestat Boga. Nie jakiś taki ukryty, ale uwidoczniony. Potęga i okazałość w otaczającym świecie, w górach, w jeziorach, w lasach. Uwidoczniona potęga w dziele zbawienia i Jego świętości. To wszystko sprawia, że człowiek całym sobą powinien oddawać Bogu chwałę. Dobrze to obrazuje właśnie Psalm 150, w którym czytamy właśnie tak. Alleluja! Chwalcie Boga świątyni Jego. Chwalcie Go na ogromnym Jego nieboskłonie. Chwalcie Go dla potężnych dzieł Jego. Chwalcie Go za niezmierzoną wielkość Jego. Jego wielkość właśnie i potęga może powodować lęk, ale zamiast tego jesteśmy wezwani do oddania Mu chwały w miejscu świętości właśnie, bo mamy chwalić w świątyni Jego. Czytając dalej ten psalm 150, wybrzmiewa on tak. Chwalcie Go na głośnych trąbach, chwalcie Go na harfie i cytrze, chwalcie Go bębnem i pląsaniem, chwalcie Go na strunach i na flecie. A tu mam małą niespodziankę dla Was przygotowaną, skoro na flecie, no to oddajmy Bogu chwałę.
Poznajecie tę pieśń? Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi. A więc właśnie tak, na chwale. Dalej psalm mówi, chwalcie Go na cymbałach dźwięcznych, chwalcie Go na cymbałach głośnych. Widzicie? Głośno możemy chwalić również Boga. Bóg nie chce chwały ograniczonej do często cichego skupienia. W chwale dla Boga jest miejsce na głośną muzykę, radosny śpiew i na tańce. Może pomyślisz, że to jakaś herezja. No, każdy może na swój indywidualny sposób chwalić Boga. Tak, czujmy się w tym wolni. Możemy Go chwalić po cichu, w skupieniu, w ławce, klęcząc, w myślach. Możemy Go również chwalić głośno. Możemy Go również chwalić swoim dobrym zachowaniem, oddając Mu chwałę. Inni mogą czuć również inaczej i inaczej chwalić Boga, ale czujmy się w tym wolni. Boga właśnie można chwalić w różnorakie sposoby. Ten psalm akurat mówi o głośnym chwaleniu Pana Boga. Chwałą Bożą widziano właśnie w Starym Testamencie we wszystkich dziełach Jahwe. Tak nazywano Boga, poczynając od stworzenia świata. Świat sam jest dziełem Jego rąk. Psalm 19 właśnie tak mówi o tym. I nieustannie wysławia dzieła Stwórcy. Całe stworzenie opowiada się za Bogiem i jest dowodem na Jego istnienie. I to jest bardzo ważne. W Nowym Testamencie pojęcie właśnie chwały Bożej jest odbiciem Boga w Jezusie Chrystusie. Właśnie w Nim, w Jezusie Chrystusie objawiła się pełna miłość i chwała Boża. Właśnie o tym mówią listy. List do Hebrajczyków, do Koryntian. Każdy cud dokonany przez Jezusa był pokazaniem chwały Bożej. Czyny Jezusa to dzieła Ojca, który ich dokonał w Synu. W absolutnej pełni chwały pojawia się Chrystus w dzień ponownego przyjścia.
Też chwała oświeca. Oświeca miasto, że nie potrzeba ani słońca, ani księżyca. Miasto obiecane jako mieszkanie tym, co wierzą w Jezusa Chrystusa. To, co na dzisiaj chciałam powiedzieć. Zapraszam do śledzenia naszego kanału i kolejnych filmików. Zostańcie z Panem Bogiem. Pozdrawiam. Pa.